W dniu dzisiejszym około godziny 21 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Piskorzów. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia jednostek ochrony przeciwpożarowej zgłoszenie potwierdziło się. Doszło do dachowania samochodu osobowego. Samochodem podróżowały dwie osoby. Obie osoby opuściły pojazd przed przyjazdem jednostek ochrony przeciwpożarowej. Na miejscu zdarzenia udział brały zastęp Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Państwowej Straży Pożarnej ze Świdnicy, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa, patrol policji oraz zespół pogotowia ratunkowego. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz odłączeniu zasilania w pojeździe. Na czas prowadzonych działań ruch w miejscu zdarzenia odbywał się wahadłowo.